Matura w pięć minut dla kandydatów na studia na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura dwa tysiące dwadzieścia, matematyka, poziom rozszerzony. Zadanie numer jedenaście. Dane jest równanie kwadratowe x kwadrat minus trzy m plus dwa razy x plus dwa m kwadrat plus siedem m minus piętnaście równe zero z niewiadomą x. Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których różne rozwiązania x jeden i x dwa tego równania istnieją i spełniają warunek dwa x jeden kwadrat plus pięć x jeden x dwa plus dwa x dwa kwadrat równe dwa. Zacznijmy od warunku koniecznego na to, żeby nasze równanie kwadratowe w ogóle miało dwa różne rozwiązania. W takiej sytuacji wyróżnik równania, czyli delta, musi być większa od zera. Deltę można u nas zapisać tak. Minus trzy m plus dwa to wszystko do potęgi drugiej, minus cztery razy jeden razy dwa m kwadrat plus siedem m minus piętnaście. W nawiasie kwadratowym minus oznacza minus jedynkę, która podniesiona do kwadratu daje po prostu jeden. Dlatego minus możemy pominąć. Wykorzystujemy wzór skróconego mnożenia, żeby pozbyć się pierwszego nawiasu, a zawartość drugiego nawiasu mnożymy przez minus cztery. Następnie grupujemy wyrażenia podobne. Po uporządkowaniu dostajemy deltę równą m do potęgi drugiej minus szesnaście m plus sześćdziesiąt cztery. Jeżeli wykorzystamy wzór skróconego mnożenia, to możemy to zapisać jako m minus osiem do potęgi drugiej. Jak już wspomniałem, żeby wyjściowe równanie kwadratowe miało dwa różne rozwiązania, delta musi być większa od zera. W naszej delcie mamy wyrażenie w nawiasie podniesione do drugiej potęgi. Dowolna liczba podniesiona do drugiej potęgi jest zawsze dodatnia, z wyjątkiem sytuacji, gdy tą liczbą podnoszoną do drugiej potęgi jest zero. U nas oznacza to tyle, że m minus osiem musi być różne od zera, co daje m różne od ośmiu. Przechodzimy teraz do drugiego warunku podanego w treści zadania. Obydwa rozwiązania wyjściowego równania kwadratowego muszą spełnić podane równanie. W zadaniach tego rodzaju najprościej jest wykorzystać tak zwane wzory Vieta. Żeby je wykorzystać, musimy tak przekształcić warunek, żeby pojawiły się w nim wyłącznie wyrażenia x jeden plus x dwa oraz x jeden razy x dwa.
Lewa strona warunku podanego w treści zadania przypomina nieco wzór skróconego mnożenia. Musimy tylko trochę poprzestawiać niektóre wyrażenia. Najpierw pięć razy x jeden razy x dwa rozbijamy na cztery x jeden x dwa plus x jeden x dwa. Te pojedyncze x jeden x dwa ustawmy tuż przed znakiem równości. Teraz z pierwszych trzech wyrażeń wyłączamy przed nawias dwójkę. Do wyrażenia w nawiasie można już zastosować wzór skróconego mnożenia. Dostajemy dwa razy x jeden plus x dwa do potęgi drugiej plus x jeden razy x dwa równe dwa. Dla równania kwadratowego w ogólnej postaci wzory Vieta wyglądają tak. x jeden plus x dwa jest równe minus b przez a, a x jeden razy x dwa jest równe c przez a. Podstawiamy tutaj wyrażenia, które stoją w odpowiednich miejscach w naszym wyjściowym równaniu kwadratowym. Wychodzi na to, że x jeden plus x dwa jest równe trzy m plus dwa, a x jeden razy x dwa jest równe dwa m kwadrat plus siedem m minus piętnaście. Wstawiamy obydwa wyrażenia ze wzorów Vieta do przekształconego warunku z treści zadania. Dostajemy równanie, w którym niewiadomą jest parametr m. Porządkujemy to równanie. Do pierwszego nawiasu stosujemy wzór skróconego mnożenia. Następnie cały nawias mnożymy przez dwa. Równocześnie od obydwu stron naszego równania odejmujemy liczbę dwa, żeby po prawej stronie zostało wyłącznie zero. Wreszcie grupujemy wyrazy podobne. Dostajemy równanie kwadratowe z niewiadomą m. Wyróżnik tego równania, oznaczony tutaj jako delta m, ma wartość tysiąc sześćset osiemdziesiąt jeden. Delta m jest dodatnia, a więc równanie ma dwa rozwiązania. Pierwiastek z delty wynosi czterdzieści jeden. Korzystamy z gotowych wzorów na rozwiązanie równania kwadratowego i dostajemy m jeden równe minus dziewięć piątych i m dwa równe jedna czwarta. Porównujemy otrzymane liczby z warunkiem, który otrzymaliśmy na początku, to znaczy z m różnym od ośmiu. Ani m jeden, ani m dwa nie są równe osiem, a więc obydwie liczby są rozwiązaniami naszego zadania. Zadanie numer dwanaście. Prosta o równaniu x plus y minus dziesięć równe zero przecina okrąg o równaniu x kwadrat plus y kwadrat minus osiem x minus sześć y plus osiem równe zero w punktach K oraz L. Punkt S jest środkiem cięciwy K L.
Wyznacz równanie obrazu tego okręgu w jednokładności o środku S w skali k równej minus trzy. W tym zadaniu musimy przede wszystkim znaleźć położenie obrazu nowego środka okręgu. Oznaczmy go jako O'. Związek pomiędzy punktem O' a punktami O oraz S najlepiej pokazać, wykorzystując wektory. Najpierw tworzymy wektor, który zaczyna się w punkcie S, a kończy w punkcie O. Jednokładność ośrodku w punkcie S w skali k równej minus trzy oznacza, że punkt O' leży na końcu wektora, który również zaczyna się w punkcie S, ale ma przeciwny zwrot do wektora S O i jest trzy razy dłuższy. Długość promienia tego nowego okręgu musi być trzy razy większa od długości promienia okręgu danego w treści zadania. To dlatego, że gdybyśmy wybrali jakiś punkt leżący na oryginalnym okręgu i znaleźli jego obraz w jednokładności, to ten nowy punkt leżałby w trzy razy większej odległości od nowego środka okręgu niż oryginalny punkt od oryginalnego środka. Najpierw musimy się zorientować, gdzie właściwie leży nasz oryginalny okrąg. W tablicach matematycznych można znaleźć ogólne równanie okręgu. W tym równaniu A oraz B to współrzędne x oraz y środka okręgu, a małe r oznacza długość promienia. Wykorzystajmy wzory skróconego mnożenia, żeby pozbyć się nawiasów w tym ogólnym równaniu, a następnie zmieńmy kolejność wyrażeń, żeby przekształcone równanie okręgu przypominało równanie podane w treści zadania. Zauważmy, że w treści zadania w wyrażeniu z x mamy minus osiem, a w przekształconym równaniu ogólnym okręgu mamy minus dwa a. Te dwa wyrażenia muszą być sobie równe, a więc minus dwa a jest równe minus osiem, skąd dostajemy, że a jest równe cztery. Podobnie minus sześć stojące przy y w równaniu w treści zadania musi być równe minus dwa b stojące przy y w przekształconym ogólnym równaniu okręgu. To nam daje minus dwa b równe minus sześć, skąd dostajemy b równe trzy. Nasz okrąg ma więc środek w punkcie o współrzędnych cztery i trzy. Trzy wyrażenia stojące przed znakiem równości w przekształconym ogólnym równaniu okręgu muszą być równe ósemce, też stojącej przed znakiem równości, w równaniu z treści zadania.
Dostajemy stąd, że a kwadrat plus b kwadrat minus r kwadrat jest równe osiem. Wstawiamy tutaj obliczone przed chwilą wartości a oraz b i otrzymujemy, że r kwadrat jest równe siedemnaście. Wynika stąd, że promień r ma długość pierwiastek z siedemnaście, ale nam na razie wystarczy kwadrat długości tego promienia. Ogólne równanie naszego wyjściowego okręgu ma w takim razie postać x minus cztery do potęgi drugiej plus y minus trzy do potęgi drugiej równe siedemnaście. Możemy ten okrąg pokazać wrysowany w układ współrzędnych. Szukamy teraz współrzędnych punktów K oraz L. Te punkty leżą na przecięciu prostej o podanym równaniu i naszego okręgu. Inaczej mówiąc, współrzędne tych dwóch punktów muszą spełniać równocześnie równanie naszego okręgu i równanie podanej prostej. Przekształćmy równanie prostej w taki sposób, żeby po lewej stronie został tylko y. Mamy y równe dziesięć minus x. To wyrażenie z prawej strony, czyli dziesięć minus x, wstawiamy teraz zamiast y do równania naszego okręgu. W drugim nawiasie będziemy mieć dziesięć minus x minus trzy, co daje siedem minus x. Na tym etapie mamy równanie z jedną niewiadomą x. Zobaczmy, czy uda się ją policzyć. Stosujemy wzory skróconego mnożenia, a następnie dodajemy wyrazy podobne. Całe równanie możemy obustronnie podzielić przez dwa. Otrzymaliśmy równanie kwadratowe. Liczymy jego wyznacznik, czyli deltę. Okazuje się, że delta jest dodatnia, a więc nasze równanie ma dwa rozwiązania. Nic dziwnego, bo mamy przecież znaleźć współrzędne dwóch punktów. Pierwiastek z delty wynosi pięć, a rozwiązania równania liczone ze wzorów z tablic matematycznych to trzy i osiem. Dla tych dwóch wartości x możemy policzyć wartości y. Wystarczy wstawić x do równania linii prostej. Najlepiej do tego równania przekształconego w postaci y równe dziesięć minus x. Dla x równego trzy dostajemy współrzędną y równą siedem, a dla x równego osiem mamy y równe dwa. Powiedzmy, że pierwsza para współrzędnych opisuje położenie punktu K, a druga para punktu L. To oznacza, że mamy punkt K o współrzędnych trzy i siedem oraz punkt L o współrzędnych osiem i dwa. W następnym kroku musimy znaleźć punkt, który jest środkiem jednokładności, o której mowa w treści zadania.
Punkt S ma być środkiem odcinka K L. W takim razie współrzędne punktu S muszą być średnimi arytmetycznymi ze współrzędnych K oraz L. Dostajemy więc punkt S o współrzędnych jedenaście drugich i dziewięć drugich. Przypominam, że okrąg z treści zadania ma środek w punkcie o współrzędnych cztery i trzy. Tworzymy teraz wektor S O. W tym celu od współrzędnych punktu O odejmujemy współrzędne punktu S. To dlatego, że punkt O jest punktem końcowym wektora, a punkt S punktem początkowym. Po wykonaniu odejmowania dostajemy współrzędne wektora S O równe minus trzy drugie i minus trzy drugie. Teraz musimy ustalić współrzędne wektora S O prime, to znaczy wektora, który zaczyna się w środku jednokładności i kończy w środku nowego okręgu. Mnożymy współrzędne wektora S O przez skalę naszej jednokładności, czyli przez minus trzy. Minus trzy razy minus trzy drugie daje nam obydwie współrzędne wektora S O prime równe dziewięć drugich. Żeby obliczyć współrzędne punktu O prime, który jest obrazem punktu O, wystarczy dodać współrzędne wektora S O prime do współrzędnych punktu S. Punkt S ma współrzędne jedenaście drugich i dziewięć drugich i do każdej z nich dodajemy dziewięć drugich. Okazuje się, że współrzędne punktu O' wynoszą dziesięć i dziewięć. Wcześniej ustaliliśmy już, że długość promienia nowego okręgu będzie trzy razy większa od długości promienia oryginalnego okręgu. W takim razie ten nowy promień musi mieć długość trzy razy pierwiastek z siedemnaście. Współrzędne punktu O' i długość nowego promienia wystarczy teraz podstawić do ogólnego równania okręgu. Po podniesieniu do drugiej potęgi długości promienia dostajemy równanie x minus dziesięć do potęgi drugiej plus y minus dziewięć do potęgi drugiej równe sto pięćdziesiąt trzy. To jest równanie nowego okręgu, który jest obrazem wyjściowego okręgu w jednokładności o środku w punkcie S i skali k równej minus trzy.